Hej, witajcie. To kolejny odcinek z gry Hitman Krwawa Forsa. Teraz już to oczywiście nagrywam na nowe konto. Poprzednie kilka też już wrzuciłem na nowe, ale nagrywałem to jeszcze na moim aktualnym, także teraz powiedziałem, że to na nowym koncie itp. Także teraz właśnie już to na nowe konto wszystko będzie szło. Poprzednie kilka też. Poprzednio chyba sobie właśnie tam skończyliśmy. Ja tak ogólnie nie wiem, gdzie to jest, ale my jesteśmy tu. Podejrzewam, że wtedy będziemy gdzieś na pierwszym piętrze. Na parterze znaczy. Znaczy się chyba gdzieś wejdziemy i schodami się na pierwszym dostanie. Sorry za ten spam. To pójdźmy sobie tam sprawdzić jeszcze raz, bo ja powiedziałem chyba, że tam chciałem się udać, bo ciekawe miejsce było tam na mapie. Ale już właśnie sobie zakończyłem. Ojej. I ogólnie tą misję też na nowo zacząłem. I tak. Tutaj będzie ten koleś. Rzućmy sobie monetę. Sorry, że jeszcze raz to powtarzam, ale wam to chyba nie przeszkodzi. On sobie podejdzie i my go sobie uduś. Chociaż... A, zabijmy go. Aha, no właśnie. Więc teraz to zróbmy.
Who in the hell are you? Get out of my house.
No i nic już nie ten. Także jego tu zostawmy, gdyż możemy go za barierkę wyrzucić, ale tu nie. Chociaż możemy go chyba wyrzucić i go tam do konteneru wrzucić, ale wiecie co, na razie sobie tak nie zrobimy. Nie da się zamknąć, super. Zapiszmy sobie grę. Okej. I według mapy jesteśmy na drugim piętrze, tak? A gdzie są nasze cele? One są na pierwszym piętrze, a my jesteśmy na drugim, więc musimy tu gdzieś schody znaleźć. A schody są tutaj. Także najpierw sobie... My tutaj też przebywać nie możemy oczywiście. Nie wiem, czemu tutaj jest niby to ciekawe miejsce. Ale cóż. O, mamy pistolet też. On się tutaj chyba nie przyda. No mamy tu ciekawe miejsce, jak widzimy, ale... Nie wiem, co tutaj jest ciekawego. Może tutaj przejść, może mamy coś, nie wiem. Już nie będę chociaż tutaj nie ma schodów. Nie. To jest takie małe pomieszczenie. Dziwne. Ej, dosyć dziwne, dlatego że...
Nigdzie tu nie ma wyjścia w ogóle. <laughs> Lol, gdzie ja w ogóle wbiłem? What the fuck? No patrzcie, tutaj niby jest wszystko fajnie, fajnie, nie ma żadnych drzwi, a nawet schodów nie ma, żeby się tu dostać. No to, bo to mi na ten... Chociaż one są chyba przystawione, żeby się nie dało otworzyć, chociaż tak myślę przynajmniej. No nic, wiecie co, to musimy stąd wyjść niestety, bo tu nic nie zrobimy już. Chyba że można coś z tym krzesłem zrobić, ale to już mniejsza z tym. Dobra, przeskocz z powrotem. I spróbujemy wyeliminować te nasze pozostałe cele. A walizkę gdzie ja ją zostawiłem tak właściwie, bo nie pamiętam. Zaraz sobie sprawdzimy. Znaczy ogólnie tutaj koło tego miejsca ogólnie to chyba wiem gdzie ten. Tylko nie wiem czy z tego wyjścia, czy z tamtego. Ale przypuszczam, że z tego. I tutaj sobie zostawiliśmy. Tylko właśnie, czy ten koleś nam tego nie zabierze? To sobie zaczekamy i zobaczymy. Bo to nam chyba mogą ukraść, jak się nie mylę. Znaczy nie wiem czy wszyscy, ale... Moglibyśmy go w sumie wyeliminować. Żeby się tu nie kręcił. No, bo on tutaj sobie sika. Wszystko ładnie, pięknie. Ale już więcej, stary, nie sikniesz. Tylko nie wiem, czy możemy go do tego samego kontenera wrzucić. Ale powinniśmy móc w sumie. Chociaż jednak nie możemy, fajnie. Więc niepotrzebnie go zabijałem tak naprawdę. Ale tutaj już chyba nikt więcej nie przyjdzie, ale właśnie nie jestem pewny co do tego. A nawet jak go znajdą, to i tak mi nic chyba nie zrobią, bo nie będą wiedzieć, że to ja. Ale tak przypuszczam, no. Zapiszmy sobie grę. A i nie ten save. Na tym sobie zapiszmy. Więc tak, my jesteśmy, według mapy jesteśmy na ulicy i zaułki. A nasi są na... Musielibyśmy na parter się dostać, a z partera byśmy przyszli na pierwsze piętro. Ale nie wiem w ogóle, jak na ten parter się dostać. Sklepy i restauracje. Bo tutaj w ulicach i zaułkach też nie ma nigdzie żadnych schodów. Więc nie wiem. Bar salsy. Bar bluesowy.
Nie wiem, połazimy chwilę i zobaczymy. Czekajcie, gdzie to? Tutaj to było. To tamtędy nigdzie się nie dostaniemy, ta? Tym nie przejdziemy. Dobra, idę, idę, idę. Nic tam nie było, ale spoko. Więc tu sobie wejdźmy. Tu znajdziemy coś ciekawego, nie? No mogłem w sumie na te filmiki popatrzeć, ale jednak zdecydowałem, że będę te misje wszystkie robił według siebie, a nie wzorować się na filmikach innych, albo na solucji, czy takie coś. ITP, a nie takie coś. Boże, jak to zabrzmiało. A ja w ogóle to mam, kurde, muszę to schować. Dobra, do barokowy hangar. Sprawdzę go na chwilę, a potem się udamy do tego ciekawego miejsca jednego.
Sorry, partner.
A nie możemy tu wejść, tak? To nic, cały czas prosto i w prawo. Dobra. Tam się chyba dostać nie możemy, no takie... Tam gdzie oni są. To jest chyba to.
What the hell y'all Go back to your post,
A on tutaj pilnuje przejście, tak? Nic, to za... Tam jest ciekawe miejsce, ciekawi mnie co tam jest. Tak sobie w sumie chcę zobaczyć, bo... Nie wiem, czy takie rzeczy nam pomagają w misji. Także wyciągnijmy sobie monetę. Tylko on widzi, jak rzucamy, tak nie może być chyba. No. On chyba w ogóle... Nie wiem, czy on się ruszy też. Tak ogólnie. Nie no, chyba się nie ruszy. Posuń się. Nie no nic, nie wejdziemy tam. Ciekawi mnie, co tam może być. No ale cóż. Tu jest jeden. Tam pewnie wejdziemy gdzieś tam. Tu jest drugi koleś. Ha! O lol.
Wejść do schowka, czyli coś tutaj pewnie jest. Żeby się ukryć, nie wiem, zapiszmy grę w sobie. A, tu jest to, no to spoko. Spoko, spoko. Tu jest nasz jeden cel, z tego co pamiętam. Także spoko. Na niego musimy uważać, gdyż on będzie tam wchodził czasem. Tam jest właśnie ten nasz cel, także poczekajmy, aż on sobie wejdzie i... O, tutaj będzie nasz ten pierwszy cel. I tam będzie drugi. A tutaj to już będziemy chyba mogli sobie spokojnie wyjść, chociaż nie wiem. Nie, gdyż to jest... To tak idzie. Tu jest ten parter. Nie, dziwne jest to położenie w ogóle całe zresztą. Nie. Teraz już nam się chyba nie uda. W sumie moglibyśmy go teraz zajść i zabić, ale zaczekamy sobie jeszcze raz. Bo jak już mówiłem, on tam będzie właśnie... O, teraz by se wszedł i by nas zobaczył. W sumie możemy jego chyba nawet teraz, jego też ubić, ale nie wiem, bo tam jest jeszcze jeden, ale... On chyba by tego nie widział. On teraz zaś siedzi. Szkoda, że nie mamy pistoletu z tłumikiem. W sumie moglibyśmy go chyba wziąć, ale w sumie mi to nawet do głowy nie przyszło. No tak, ten se teraz będzie siedzieć i chuja zrobimy, za przeproszeniem. Dobra, podajmy mu ten środek. Nie wiem, czy nam to coś da, ale... A on nie wiem, czy nas może widzieć, tak szczerze. Także zamknijmy ten drzwi, żeby jego nie zauważył. Podnieść ciało i sobie je tam przeciągniemy. Jego akurat uśpiliśmy, bo... Chyba też zacznę robić tak, żeby ten klimat był taki jeszcze dosyć większy. Że nie będę zabijał tych takich postronnych osób. Strzykawkę wyrzuciłem. Tylko będę je usypiał po prostu. Bo nie chodzi o to, żeby jak największą ilość zabić, tylko...
That's right.
Da fuck.
Taking care of that.
Salsa party.
O, spoko. Jego sobie trucizną zabijemy. No, wód! Co? Chyba się skończyła, a nie jestem pewny. Co to było, ludzie, lol. Bo nie wiem, czy taka strzykawka, ona się zużywa przy pierwszym już. Walkie-talkie? No nie wiem. Okej, dobra. Także schowajmy go do lodówki. Tylko skoro mają walkie-talkie, to jak jeden się nie będzie odzywał, to nie wiem, czy nie pójdą sprawdzić, o co chodzi. Możliwe. A tu niestety już nie przejdziemy, czyli zapiszmy sobie grę. No ciekawi mnie, czy to ogólnie ta strzykawka się kończy już po jednym użyciu, bo widać, że płyn jest dalej, ale no wiadomo jak to jest. I obrazek to obrazek, a ten... Tu jest chyba kasa. Tabletki jakie... Nie. To jest amunicja. A. O lola, to w ogóle broń była taka. Fajnie. Nie, dobra. Nie, weźmy amunicję. I sobie stąd po prostu wyjdźmy. Także drugi cel już mamy z głowy, został tylko jeden. A Angelinę Mason. Aha, dobra, nie, nie, nie. Zabij Marka i potem musimy Raymonda jakiegoś Kulińskiego zabić. Do niego jak się... To są drzwi? Nie. Głównymi drzwiami nie wychodzimy. Jeszcze sobie możemy go w sumie tutaj teraz zaciukać, ale sobie... A, to spoko. I uciekajmy. Spoko. Jakby się dostać teraz do tamtego? Bo on jest na drugim... Nie, on jest na pierwszym piętrze, sorry. Tutaj, ta. Parter, nie. Nie wiem. Pójdziemy sobie koło baru salsy obejrzeć, co jest. Bo może coś tam będzie. Dobrze, to już. Ci ludzie mnie trochę denerwują. Gdyż dźwięki otoczenia to chyba będą właśnie, bo tyle ich jest i jeszcze ten festiwal czy coś, te fajerwerki, te dźwięki w ogóle. Także tutaj musimy do końca dojść, do barierek i skręcić w prawo.
Latin. To chyba nie będzie. Ale tutaj tak zapewne nie wejdziemy.
Sorry, partner.
Nie, nie wejdziemy. Już nie wiem, tam się nie dostaniemy raczej. Tu jest S jakieś. Co to jest znaczyło? Wartownia. Wartownia. Nie wiem, co to jest wartownia. Uzbrojenia chyba tam nie będzie, ale nie wiem, nie jestem pewny. No muszę ogarnąć, jak tam wejść.